Cześć, z tej strony irontom trzynaście, zapraszam do oglądania nowego odcinka Zagrajmy w Battlefield Heroes. Je-, jesteśmy na mapie Alpejski Atak w trybie rozgrywki Bohater Wzgórza. Musimy zdobyć rakietę. I się dzieje od samego początku. Mamy asystę pierwszą i lecimy do rakietki. Śmigamy, śmigamy. Dobra, zostawmy tego gościa. Biegniemy do rakiety. Dobra. Dobra, co tu się dzieje? Idziemy górą, tak? Górą. I zaraz będziemy napierdzielać gości. Granaciki tu trzeba przygotować. No, idziemy, idziemy, idziemy. Do przodu. Do przodu, do przodu. Granacikami. Dobra. Granaty. Ciach. No. Dobra, trzeba przejąć. Trzeba przejąć yy, taram, taram, rakietę. Dobra, elegancko. Tu jest jakiś kurde gościu. Uwaga na nożownika. Dobra, życie. Elegancko. Ten jest nasz. Druga broń. Super. Dobra. Teraz trzeba patrzeć od góry, pewnie będą szli. Idziemy na schody. I czekamy. I łapeczką ich. I granaciki. Cofamy się. Cofamy się, cofamy się, cofamy się. I granatem. I druga broń. Elegancko. I życie. No, nie daliśmy radę. Dobra, panie diabełku. Na razie mamy flagę. Elegancko. Nie flagę, tylko rakietę. I śmigamy do przodu, jak tylko będziemy mogli. Dobra. I do rakiety.
Dobra. I tędy sobie śmigamy. I znowu na schody. Dobra. Granaciki. Tu mamy gdzieś gościa. Tu mamy gości. Dobrze, dobrze. Od tyłu ich rozwalimy. Elegancko. I łapeczką ich. I druga broń. I elegancko. I super. Tutaj się ukryjemy. Poczekamy na nich. I granaciki. I granaciki. I napierdzielamy gościa. I życie. O, z, y, rakieta. Biegniemy do rakiety. Trzeba rozwalić gościa. Dobra. I do rakiety śmigamy. Uwaga na snajpera. Tu są goście, dobra. Idziemy do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry. Elegancko. Dobra. Uwaga. Życie. Plasterek czy cokolwiek. No i niestety. Dobra, trzeba się spiąć. I do przodu. Dobra. Schodami mi się wydaje, że najlepiej. Trzeba lecieć schodami i w dół. Dobra. Na schody. Uwaga. Dobra, uciekamy. I do tyłu, do rakiety. Chociaż nie, już mamy zdobytą rakietę. Dobra. Ale nas ktoś napierdziela.
Hmm. Od tyłu gościu wjechał. No ale dobra, nie jest źle. Mamy rakietę cały czas. Śmigamy dalej. No i do przodu. Biegusiem. Ciach, ciach, ciach. Dobra. I na schody z powrotem. O, uwaga, gdzieś tu jest nożownik. Dobra. I na schody. Z tyłu. Kurde, ale nas rozpierdusił. Hmm. Znowu przejęli rakietę. Dobra, biegniemy do rakiety. A już znowu odebraliśmy im rakietę. No, to już chyba już nic nie zdążymy zrobić. Może tu z boku ktoś jeszcze będzie. E, wątpię. Hej, hej, no to dobra. No i zwycięstwo. Zaraz zobaczymy, na którym miejscu byłem. Rakieta wyskoczyła, wystartowała. Zwycięstwo, elegancko. No, jeszcze chwilę. No dobra, dawać, dawać tutaj wynik. Ok, drugie miejsce. Coś kurde, dzisiaj jestem cały czas na drugim miejscu. Dobra, jeżeli wam się podobało, to wiecie co robić. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zachęcam do subskrypcji. To by było na tyle, jeżeli chodzi dzisiaj o Battlefield Heroes. Dzięki piękne za oglądanie. Pozdrawiam, do następnego odcinka. Cześć.